Fundacja Dzieciom Zdążyć z Pomocą jest organizacją pożytku publicznego działającą od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, a więc istniejemy ponad piętnaście lat. Mamy pod opieką ponad dwadzieścia dwa tysiące chorych i niepełnosprawnych dzieci z całego kraju.
Dzięki wsparciu darczyńców i podatników finansujemy skomplikowane zabiegi rehabilitacyjne dzieci dotkniętych porażeniem mózgowym, wadami serca, autyzmem, zespołem Downa, a także chorobami nowotworowymi. W Biomicusie mieści się siedem gabinetów do pracy indywidualnej, duża sala rehabilitacyjna oraz sala do art-terapii i terapii grupowej. Dzieci mogą także korzystać z warsztatów terapii zajęciowej. Chcę Państwu pokazać gabinet psychologiczny, gdzie nasza pani psycholog prowadzi indywidualną terapię dostosowaną do potrzeb pacjenta. Znajdujemy się w gabinecie N D I S Bobath. To tu wykwalifikowani fizjoterapeuci pracują jedną z najskuteczniejszych metod w celu wypracowania prawidłowych funkcji nerwowo-mięśniowych u dzieci. Oferujemy naszym gościom trzy w pełni wyposażone pokoje dwuosobowe, kuchnię i dwie łazienki przystosowane dla osób niepełnosprawnych. Dzięki Państwa wsparciu finansowemu życie dzieci, które otaczamy opieką, staje się łatwiejsze i bardziej przyjemne.